Nie znamy granic.
Dobra, nacieramy.
Szykujemy się do ataku na Dominium. Niedługo ruszamy.
Ła, tu Zagara mocno poszła
Nasze jednostki są
z tymi oddziałami. Nie, tego nie chcę.
Mów. Nie znamy granic.
Tak jest.
Rój to ja.
Musimy zalać terran. Tutaj.
Adaptujemy się.
Grubo, grubo. Nie mają szans.
Nasi sojusznicy walczą.
Dobra, mamy wsparcie.
Adaptujemy się.
Tak, tutaj terranie walczą dzielnie i twardo.
Świat należy do mnie.
Dobra, zniszczmy tą bazę.
Nasi sojusznicy walczą. Rój podbije wszystko.
Dobra, tutaj przydadzą się posiłki.
Nie znamy granic. Nasi sojusznicy walczą.
Tak jest. Zalać ich.
Odważ. Nasze jednostki są atakowane. Nasi sojusznicy walczą.
Bardzo ładnie.
Rój to ja. Nasi sojusznicy walczą.
No i bardzo ładnie, no niech walczą, no.
Nasze jednostki są atakowane.
Dobra, teraz tu.
Świat należy do mnie.
Nacierać.
Nasze jednostki są atakowane. Adaptujemy się.
Zmiażdżyć ich.
Rój podbije wszystko. Pożegnaj się z życiem.
Nie macie szans.
Nasi sojusznicy walczą.
Rój podbije wszystko.
Naprzód, naprzód.
Rój to ja. Nasze jednostki są atakowane. Jednostki są.
Raynor, pamiętasz to? Miło, że twój kumpel kryminalista zostawił mi go tutaj. Niech to szlag.
Ale co?
Wszędzie rozpoznam tę sygnaturę.
Odyn.
Wysłał Odyna. Dalej, Saro. Musisz to dokończyć. Idź dalej beze mnie.
Nie licz na to. Trzymaj się, Jim, idę!
Nie pozwolę ci zniszczyć ostatniej nadziei ludzkości na zbawienie.
Dobra, wycofywać się powolutku, moi drodzy. Dobra.
Pożegnaj się z życiem.
Cofać się.
Nasi sojusznicy walczą.
Dobra, będę potrzebował tutaj posiłków.
Tak? Świat należy do mnie.
Dobra, skoncentrować siły.
Adaptujemy się. Nie znamy granic.
O, wow. Łapać.
Rój i wszystko.
Tak jest. Co, coś wam się nie podoba? Zniszczmy ich.
Udało nam się.
Tak jest.
Odyn wypadł z gry.
Jak się trzymasz?
O nas się nie martw. Nadal jesteśmy w grze.
Zniszczyć to. Tak jest, hydralisków więcej potrzebujemy. Ale i królowe też się przydadzą.
Szykujemy się do ataku na Dominium. Jeszcze chwila.
No, Dominium już powolutku pada. Dobra, trzeba byłoby tutaj uderzyć, ale potrzebujemy więcej sił.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś.
Niestety straty są bardzo duże, ale i na to znajdę rozwiązanie. Dobra. Jak tu z zasobami? Na razie są. Raczej się nie muszę tym przejmować. Za mało larw mam. I to jest większy problem. Tu.
Teraz tak, większe siły, więcej sił, więcej sił, moi drodzy. Teraz co by się tu jeszcze nam przydało? To trzeba byłoby rozbudować. Stwórzmy oddziały. No, tutaj ładnie sobie Jim radzi. Dobra, tutaj są nasze linie umocnień.
Baza twoich sojuszników jest zagrożona. Nasi sojusznicy walczą.
Nasi sojusznicy dadzą tutaj sobie świetnie radę. Tak mi się wydaje. To jest kolejna wylęgarnia.
Nasi sojusznicy walczą.
To jest, potrzebujemy oddziałów. Twórzmy rój.
Nasi sojusznicy walczą.
Twórzmy rój.
Tak?
Oczywiście wszystko ma przyjść tutaj. Tu.
Nasze jednostki są atakowane.
Zniszczyć ich. Tu. Dopóki żyją, niech przynajmniej dokonają obserwacji.
Nasze jednostki są atakowane.
A, przydacie się.
Sojusznicy walczą.
Tutaj, tutaj.
Nasi sojusznicy walczą.
Tworzymy siły. To jest, twórzmy. No, zerglingi za chwilkę zrobią tutaj z nimi porządek.
Twoja królowa słucha. Mengsk będzie cierpieć.
Tak jest, wy razem. Wy jeszcze do tego nacierać.
Nasi sojusznicy walczą.
Atakować. No. I pięknie.
Rój to ja. Nasi sojusznicy walczą.
Dobra, zgrupujmy się tutaj. Naprzód.
Baza twoich sojuszników jest zagrożona.
Spokojnie, spokojnie. Snajperzy.
Duchy.
Nasze jednostki są atakowane.
Tak jest. Nie macie szans, gnojki.
Ostatnia aleja jest wolna od obrońców. Dehako, wyślij stado do miasta. Nie znamy granic.
Tak jest. Dobra. My się cofiemy.
Pożegnaj się z życiem.
Chociaż dobra, wybić to tutaj jeszcze.
Odważnie. Adaptujemy się.
I za chwilkę jeszcze powędrujemy sobie tutaj, aby zniszczyć resztki. Aby odblokować kolejne przejście dla Zagary.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś.
Tak jest.
Szykujemy się do ataku na Dominium. Niedługo ruszamy.
My tu. Teraz tak. Zalejemy skurczy gnojów.
Tak? Świat należy do mnie.
Tak jest, spokojnie.
Rój to ja.
Tylko spokojnie. Ale tam ostro, ostro. Wszyscy cisną. Dobra. Tak jest. Mamy znowu spore siły, które możemy zaatakować.
Świat należy do mnie.
Tak jest.
Nasze jednostki są atakowane.
Dobrze. Zmiażdżyć.
Nasz podbój trwa dalej.
Baza twoich sojuszników jest zagrożona.
Dobra. Troszkę się możemy cofnąć.
Rój podbije wszystko.
Dobra. Musimy skoncentrować nasze siły tutaj.
Adaptujemy się.
Powij więcej nadrządców.
Mów.
Nacieramy. Czas to zmiażdżyć.
Co masz zabić jutro? Zabij dziś.
Zniszczyć naszych wrogów.
Walczą.
Nasz podbój trwa dalej.
Tak jest. Przybyły nasze siły.
Nasi sojusznicy walczą.
No i o to chodziło.
Nasze jednostki są atakowane. Nasi sojusznicy walczą.
Stiukow, droga wolna.
Przyjąłem. Zakończmy to.
Co masz zabić jutro?
No i bardzo ładnie.
Zabij dziś.
O, siły Stiukowa, a więc zarażeni Terranie. No i bardzo ładnie.
Nasz podbój trwa dalej.
Dobra, atakować.
Odważnie.
Zmiażdżyć oddziały Terran. Dobra, przepuśćmy Stiukowa.
Co masz zabić jutro?
Niech on uderzy jako pierwszy.
Zabij dziś.
Tak. A po jego ataku od razu my zaatakujemy. Miażdżąc resztki obrony Terran. Znaczy dokładnie Dominium. Dobra, chyba full.
Zemsta będzie moja.
Spoko. A jest. Aberracje już tu szaleją. No ale główne siły dopiero nadejdą. Dobra. Nadciągają posiłki. Uderzyć.
Rój to ja.
Dobra, ustawmy się tutaj.
Adaptujemy się.
Oła, wiele jeszcze jednostek nie było zaznaczonych.
Rój podbije wszystko.
To jest.
Rój to ja.
Rozstawiamy się tu. O tak, tutaj zarażeni Terranie
Wyczerpane.
uderzyli.
Świat należy do mnie.
Nacieramy. Ruszać. Najważniejsze, że zarażeni Terranie przełamali obronę.
Szykujemy się do ataku na Dominium. Jeszcze chwila.
No i spoko.
Pole minerałów wyczerpane. Nasze jednostki są atakowane.
Spokojnie.
Pole minerałów wyczerpane.
Tak jest. Miażdżymy siły Dominium.
Nasz podbój trwa dalej.
Nasze jednostki są atakowane.
Dominium ludzi jest od was silniejsze. Rozrzucimy wasze prochy na wietrze.
Chcielibyście.
Żołnierze, powstrzymajcie królową ostrzy dla ludzkości!
Nasze jednostki są atakowane.
Nie macie szans. Tak jest. Przebić się.
Nasze jednostki są atakowane.
Idziemy po Mengska.
Zagaro, przejmij dowodzenie. Idę na audiencję u imperatora.
Niech żyje królowa!
O tak, moi drodzy. Okej, kontynuujmy, już się nie mogę doczekać.
Witaj, Kerrigan. Czekałem na ciebie.
Dziwię się, że nie próbowałeś uciec.
Uciec? <laughs> Moja droga, obawiam się, że nic nie rozumiesz.
Naprawdę? Myślisz, że pozwoliłbym się zbliżyć takiemu zwierzęciu jak ty, nie zabezpieczając się? Okazałaś się moją największą porażką. A teraz zakończysz swoje nędzne życie.
Zmiana planów.
Żadne cierpienie nie wynagrodzi krzywd, które zadałeś, Arkturusie.
Zrobiłem z ciebie potwora, Kerrigan.
Zrobiłeś potwory z nas wszystkich. Dziękuję, Jim. Za wszystko.
To była przyjemność, skarbie. Jak zawsze.
Teraz widzę mojego prawdziwego wroga. Czeka na mnie w otchłani i ma niewyobrażalną moc. Ruszam mu na spotkanie. Wyrzekłam się wszystkiego. Mojego człowieczeństwa, mojej tożsamości, mojej miłości. Ale nie jestem sama. Jestem rojem.
No cóż, moi drodzy, czyżby to miał być koniec? Czyżby taki miał być właśnie koniec StarCrafta 2 Heart of the Swarm? Słuchajcie, część moim zdaniem dużo lepsza niż Wings of Liberty. Głównie ze względu na dużo lepszej jakości cutscenki. Ale nie tylko, nie tylko. Ale słuchajcie, bawiłem się w to świetnie, bawiłem się w to świetnie. Otóż, słuchajcie, teraz czas na troszkę modernizacji, jeśli chodzi u mnie o sprawy sprzętowe. Mój komputer idzie do serwisu. Tam przejdzie dosyć mocne przeistoczenie. Planuję wejść z kanałem na zupełnie nowy poziom. Zająć się dużo nowszymi produkcjami niż do tej pory. A co do StarCrafta, no to oczywiście widzimy się w listopadzie. W listopadzie wraz z Void of Legacy, trzecią częścią StarCrafta, w której to przyjdzie nam zagrać Protosami. No i jednocześnie będzie to finał całej opowieści. Dowiemy się, co jest, co tak właściwie, kim jest tak właściwie lub czym jest tak właściwie Amon, upadły Xel'Naga. I będziemy musieli stawić mu czoła. Myślę, że będą tutaj potrzebne połączone siły Terran, Zergów oraz Protosów. I aby doszło do takiego sojuszu, to będzie właśnie nasze zadanie, właśnie Void of Legacy. No, słuchajcie, największy skurwiel w historii tej serii, a więc oczywiście Acturus Mengsk, którego nienawidziłem od czasów pierwszej serii, pierwszej części z StarCrafta. W końcu dostał za swoje. To jest największy, największy plus, jaki wniosła ta część.
No ale cóż, zło, dużo większe zło czai się gdzieś w ciemności, w otchłani, mroku kosmosu. I to właśnie z tym złem będziemy musieli się zmierzyć w następnej części, ale musimy niestety czekać aż do listopada. No cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał, jak i cała ta seria wam się podobały. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam was do komentowania, jak i do ocenienia tych filmów, no i oczywiście do subskrybowania mojego kanału. A tymczasem ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia. Na razie, cześć i czołem, ciao, do następnego.